Kiedy byłem w liceum, to chodziliśmy często z moim kolegą grać w koszykówkę na boisko, i czasami spotykaliśmy tam starszego od nas i dużo lepszego koszykarza. Czasami wyzywaliśmy go na pojedynek nas dwóch, na jego jednego. I on grał, ale na znak takiej swojej pewności siebie nie zawiązywał sznurówek. I z tymi rozwiąza rozwiązanymi sznurówkami e bardzo nas ogrywał. Dzisiaj słyszymy o tym, jak rozpętuje się burza na jeziorze, a Pan Jezus śpi. Sen Jezusa nie wynika ze zmęczenia, ale w tej Ewangelii jest znakiem Jego mocy i pokoju. On panuje nad wszystkim, panuje nad siłami zła i jednym słowem, z rozwiązanymi sznurówkami. Może uciszyć te burze na jeziorze. Dobrze jest o tym pamiętać, kiedy przeżywamy w życiu jakieś zawirowania. Jezus może uciszyć burzę jednym słowem. Jeśli zdarza się tak, że tego nie czyni, to pewnie ta burza jest nam potrzebna, żebyśmy wzrastali i szli do zbawienia.